Związek Nauczycielstwa Polskiego to jeden z najliczniejszych i najstarszych związków zawodowych pracowników oświaty i wychowania w Polsce.
Związek Nauczycielstwa Polskiego to jest organizacja społeczno-zawodowa skupiająca nauczycieli, pracowników oświaty, pracowników samorządowych zatrudnionych w szkołach i placówkach oraz pracowników wyższych uczelni. Czyli skupiamy tak naprawdę na terenie całego kraju wszystkich tych, którzy są powiązani z edukacją.
Tego typu imprezy mają na celu przede wszystkim integrację pracowników.
Dzisiaj spotykamy się między innymi po to, żeby oderwać nauczycieli od zgiełku dnia codziennego, od problemów, z jakimi borykają się na co dzień w szkołach, w placówkach i nie jeden nauczyciel również w swoim domu rodzinnym. Dzisiaj w Garczynie integrujemy się, poznajemy się, ponieważ tutaj jest ponad czterystu sześćdziesięciu pracowników oświaty z całego województwa pomorskiego, dwudziestu trzech gmin.
Prezes Gdańskiego Oddziału Z N P Alina Molska zachęca młodych pedagogów do wstąpienia do związku.
Warto wstąpić do związku, ponieważ bycie w związku daje nam poczucie wspólnoty, poczucie bycia razem, zainteresowania problemami, wsparcia prawnego. Yy, Organizujemy dla swoich członków, tak jak dzisiaj Pani widzi, imprezy integracyjne, honorujące jubileusz, ale oprócz tego dające poczucie więzi i przynależności.
Podczas imprezy zaplanowano liczne atrakcje.
Uczestnicy zlotu mogą zwiedzić wszystkie nasze muzea, które mamy w powiecie kościerskim, a czy prawie wszystkie, bo mowa tutaj o skansenie we Wdzydzach, mowa tu o Muzeum w Będominie, wszystkich trzech muzeach w Kościerzynie, ale też i zakłady porcelany stołowej, co też ciekawa lekcja nawet dla nauczycieli, aby prześledzić proces technologiczny tworzenia porcelany. A po, poza tym wiele, wiele atrakcji tu w samym Garczynie, jak skorzystanie z przystani jachtowej, jak skorzystanie z ścianki spinaczkowej, ale też i, i mnóstwo integracyjnych zabaw, wspólnych zabaw, na przykład na wyścigach w torach z przeszkodami.
Nasi rozmówcy podkreślali, że zawód nauczyciela jest trudny, a przede wszystkim wymaga pasji i poświęcenia.
No niestety nie wszyscy jeszcze rozumieją, że my jesteśmy dla uczniów, a nie uczniowie dla nas, tak? Ciężki zawód, ciężki, dużo, przede wszystkim ten zawód trzeba lubić, kochać, tak? Jeżeli ktoś nie kocha i tylko przyjdzie, żeby po prostu odpracować i parę groszy zarobić, to na dłuższą metę to nie da rady.
Nasuwa się jedno pytanie, czy wystarczy ukończyć studia, aby zostać nauczycielem? Na pewno nie. Osoba, która chce nim być, musi posiadać odpowiednie predyspozycje interpersonalne i społeczne. Oznacza to także rodzaj pasji, która temu zawodowi powinna nieodłącznie towarzyszyć.